Często pytacie nas, jak wyceniać zlecenia druku ściennego, dlatego przychodzimy z odpowiedzią.
Tak.
W druku ściennym główną walutą jest czas, dlatego to właśnie na czasie oparta jest cała kalkulacja.
Pierwszym takim podstawowym elementem, na który musimy zwrócić uwagę, jest powierzchnia grafiki, jaka będzie nadrukowywana na ścianę. Metry kwadratowe tych grafik liczymy po krawędziach, bez względu na to, czy to jest grafika o nieregularnych kształtach, czy kwadratowa.
Mhm.
Kolejnym elementem jest kolor ściany. Jeśli jest to biała ściana, drukujemy bez podkładu. Jeżeli jest innego koloru, drukujemy z białym podkładem. Jeśli drukujemy z białym podkładem, drukarka drukuje dwa razy wolniej. A im więcej czasu potrzebujemy na zadrukowanie, tym wycena musi być odpowiednio wyższa.
Tak, kolejną rzeczą jest lokalizacja i dostępność miejsca, w którym będzie robiona realizacja. Po pierwsze, w zależności od tego, jak daleko musimy do niej dojechać, tyle odpowiednio doliczamy. Plus, jeżeli okazuje się, że po przyjeździe na miejsce realizacji musimy tę drukarkę jeszcze wnosić daleko po schodach lub też nie można podjechać pod samo miejsce realizacji, przeliczamy to na czas i na podstawie tego czasu przeliczamy to na pieniądze.
A kolejnym elementem są godziny, w jakich możemy drukować. Są miejsca, w których możemy drukować od rana do wieczora. Zdarzyło nam się miejsce, w którym mogliśmy drukować tylko w nocy. Drukowaliśmy w Solinie. Tam był wąski korytarz kolejki w kolejce gondolowej i za dnia po prostu tam dużo ludzi, dużo osób przechodziło, dlatego musieliśmy zrobić druk w nocy i to też miało wpływ na, na wycenę.
W przypadku, kiedy u klienta drukujemy więcej niż jeden druk, zwracamy uwagę, w ilu pomieszczeniach ten druk będzie wykonany. Jeżeli to jest kilka pomieszczeń, to za każdy rozpoczęty druk doliczamy kolejną opłatę, dlatego że przy wyjeździe drukarki z pomieszczenia musimy złożyć ją przynajmniej do połowy po to, żeby móc ją przemieścić, przetransportować do osobnego pomieszczenia. Jeżeli musimy zmienić również piętro, no to też odpowiednią kwotę doliczamy za każde dodatkowe piętro, no bo trzeba drukarkę rozłożyć do zera i przenieść ją i złożyć ją z powrotem, co wpływa na czas, co oczywiście wpływa na końcową wycenę.
Tak, z- zauważcie różnicę między drukowaniem trzech grafik w jednym pomieszczeniu na trzech ścianach, a drukowaniem trzech grafik, każda grafika na innym piętrze, bez windy, wnoszenie, znoszenie, ustawianie i z powrotem. To wszystko jest czas, który musimy wycenić. My z doświadczeniem, jakie już mamy, zakładamy sobie godzinę na rozłożenie drukarki i przeniesienie jej na inne piętro i ponowne złożenie jej i przygotowanie do, do druku.
Warto pamiętać, że oprócz przeniesienia drukarki należy od początku wyznaczyć miejsce, w którym będzie sam druk, więc to też zajmuje trochę czasu. Nie chcemy za to płacić, więc przewidujemy to wcześniej, doliczamy to do kwoty końcowej dla klienta.
Ostatnim elementem, który ma wpływ na Wycenę jest grafika. Jeśli klient chce, żebyśmy stworzyli dla niego grafikę od zera, wyceniamy ją u jednego z naszych grafików i przekazujemy to, tą kwotę klientowi. Jeśli mamy akcept, to zaczynamy działać. W momencie, w którym grafiki są pozyskiwane z banków grafik lub klient ma swoją grafikę, taka opłata nie zostaje doliczona.
To jest często kwestia kilku euro, tak samo drobne przeróbki graficzne to jest często kwestia dwudziestu do trzydziestu złotych, dlatego tak małych sum nie przynosimy na, na klienta. W momencie, kiedy to jest kilkaset złotych na stworzenie grafiki od zera, wtedy już y, płaci za to klient. No i ta grafika też na przyszłość często przydaje mu się do innych rzeczy. Często było tak, że klient ma jakieś swoje stare logo, które nie jest już najwyższej jakości, a dzięki temu, że trzeba było je wydrukować, to musieliśmy je zrobić od nowa, poprawnie, ale klient ten mógł później wykorzystywać to logo do dalszych swoich działań.
Dlatego klienci rozumieją tą opłatę za stworzenie czegoś specjalnie dla nich, spersonalizowanego i to też, żeby są właścicielami tej grafiki, więc, więc to jest ok. Nie spotkaliśmy się jeszcze ze zdziwieniem ze strony klienta.
Tak jest. Podsumowując, główną walutą dla drukarza ściennego jest czas, więc wycena druku ściennego składa się z trzech elementów. Z powierzchni, jakiej drukujemy, oraz z koloru podłoża, na którym jest ona wykonana, z opłaty logistycznej, w której zawiera się czas na dojazd, czas na rozłożenie maszyny i tak dalej, oraz grafika, o której Mateusz przed chwilą wspomniał.
Tak, wszystko się zgadza. I to by było na tyle. Jeśli chcecie zobaczyć nasze realizacje i być z nimi na bieżąco, odsyłamy Was do Pinteresta, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu.
Do zobaczenia w następnych odcinkach na kanale.
Cześć!
Cześć!